Witam, dawno nie było streama, więc no, zapraszam. UCN, bo wiem, że lubicie. Nie no, nie lubicie, jak drę mordę, ale nie, dzisiaj nie. Jak ktoś będzie na streamie, to w sumie będzie spoko. Muszę zobaczyć, czy mnie słychać, bo ja nie wiem. No, poczekajcie. Słychać mnie? Słychać mnie? Ty no słychać mnie, wszystko dobrze. Ty no słychać mnie, wszystko dobrze. Ty no słychać mnie, wszystko dobrze. <laughs> Echo jeszcze, kurde. Dobra, gramy. No to Ucyny. W sensie ja mam mikrofon jako moją drugą parę słuchawek, a jedną sobie na Bluetooth'a wziąłem. Ej, UCN mi się wyłączył. Czekajcie. UCN, nie, nie. Jest. Kulturalnie. Czekajcie. Dodaj. Ten piękny napis zostaw suba. Ach. No tu będzie. Przywitajcie się z napisem. Ktoś mi na FB pisze. Dobra, już nie ważne. To jest w cholerę głośno, dobrze, więc Office ten challenge. Na rozgrzanie i rozwalenie mojej mapy. Czekajcie, mam na setkę te słuchawki. One są w cholerę głośne.
Szłem do niego. Szłem do tej kluchy grubej. Kto by go lubiał? Gruba klucha.
You get
You get jumpscare, tak. Ja dostałem jumpscare. Ja sobie piekło robię, tak jak William. Słuchając. A nie, no, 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 i tak tego nie Freddy, Toy Freddy! Nie, nie. Okej, co by tu zagrać w sumie? Coś nie z FNAF-em związane, bo nie chcę już moich bębenków usznych tracić. W sensie ja już ich nie mam przez FNAF-a i w ogóle przez... Wczoraj byłem u kolegi, pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Bartka takiego. W ogóle możecie wbić na jego kanał. Brawla nagrywam. Jak ktoś to lubi, to sobie wbijcie. I jego siostra zaprosiła dwie koleżanki. One się tak darły. Jeszcze ja później wziąłem mikrofon i zacząłem, kurde, jakieś freestyle robić dzikie. O, gramy w Tower of Hell, co wy na to? W Robloxa. Roblox. Przeczytam wam czat. Hi, z A, myślnik, D, myślnik, znak zapytania. No, no, nie teraz. Ok, I played. Dobra, nie chce mi się tego czytać. Ja to jest na razie easy. Co wy mi tu gadacie, że to jest trudne? Ty, no to jest Ez. Uff. Sobie tak na chillku w to gram.
<laughs> Ja w to nie gram, ludzie. Ja nie lubię tego, bo mnie to tak wkurza, jak przegram. Niech ktoś będzie na tym live'ie, bo nie, bo tak. Bo samemu tak się słabo gra. Halo live. Nie wiem, co możemy zagrać. Mam tutaj jakiś telefon taki, taką cegłę, możemy później nim porzucać. To no, ale robi jakości w 1080, a ma 20 lat. W co tu możemy zagrać? Nie wiem. Ale się domyślam. Niech ktoś wbije na tego live'a, proszę. Elektro, podłoga, Nika, albo jak się nazywa Elopies. Że kto jest psem on, czy osoba, która ma go w znajomych. Pum, pum, pum. Możemy dołączyć Adopt Me użytkownika Maxa, który was ble, to za wciskanie jeszcze. Ble.
Hey, Apple.
Dobrze. Live, halo, bądźcie widzowie. Nie, nie, nie opuszczajcie mnie, błagam. Ej, zobaczyłem teraz miniaturkę 10 najfajniejszych nauczycieli na świecie. Po lewej jest jakiś stary dziad jeżdżący na deskorolce, a po prawej jakaś baba półnaga. Planeta faktów! Polecam! Nie no, nie. Nie oglądajcie tego. To z was zrobi takie stulejki. Serio, ja was tylko ostrzegam. Moi moderatorzy niech dołączą, bo. Albo zrobię nowego live'a, co wy na to. Witam, witam na nowych live'ie. Okej, gramy. Czasami gdy patrzę gwiazdy na O, dołączyło! Dwa, ała, au, ała, au, au, au. Włożyłem sobie przez przypadek palec do oka.
O, ale dzieci przeklinają na tym serwerze w adopcji. Jest, to czego szukałem. Ej, ale nowego live'a zrobiłem, o co wam chodzi? Nowy. Wybrany w Perwollu? Nie, bo nowy. Ej, no ale ja włączyłem streama i włączyłem od razu nowego, no co jest, powinien być nowy stream. Włączyłem od razu nowego, no co jest, powinien być nowy stream. Nie ma nowego streama, jest stary stream. Witam, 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 witam. O nie, jest dalej ten stream. Nie, jest dalej ten. Czekaj, muszę jakoś z tym. O, mikrofon bardzo ładnie. Piękna jakość, bardzo piękna. Ty no, ja jestem tak. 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 A teraz mnie słychać? A teraz mnie słychać? O, słychać, słychać, słychać. A teraz mnie słychać? O, słychać, słychać, słychać. A teraz mnie słychać? Tak słabo słychać. Tak słabo słychać. Dobrze, dobrze, już. Tradujemy się. Yo, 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 przejmujemy YouTube, robimy co chcemy.
Trade a free starfish. Ja chcę zdjęcie. Yes! O co z tym chodziło? Ja chcę zdjęcie, jest. Gdzie jest Lila? Ona lata i tak? Tak, tak i tak. Zgodzi się czy nie? Ciekawe, czy się zgodzi, bo ja chcę tylko Starfisha. 3, 2, 1. O! Zgodziła się. Ez, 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 Ezie, E, S, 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 S. Oh my god, to są nypy. Can you add? Can you add? Okej. No dobra. Okej. Add ultra rare. Dobrze. Dobrze, nie chce mi dać, to i w sumie strata, bo no, to jest rzadsze. Tratę. Czemu ludzie zamiast trade piszą trade? Trade przez stratę. Nie tradę, tylko tratę. Dołączmy do Drake'a. Drake. To jest ten słynny piosenkarz, co teraz te Toosie Slides, tak? The wife oh no, I photo, I don't know. Witam, witam. No, halo live, halo, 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 halo. Gocha, gocha menelice. Halo, halo. Gocha, gocha menelice. Ej, posłuchajcie. Ej, ja chcę zrealizować tego live'a, a się nie da. Dobrze, robimy tego live'a. Chcecie Pixel 4, no to macie SN. Chcecie Pixel 4, no to macie Pixel 4, no to robię, robię, robię. O, ale ten Starfish jest cute. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Wchodzę do kuchni, matka stoi. Jest taka słaba piosenka, a mi wpadła tak w ucho. Teraz dziwne rzeczy robię. Chodzę do domu.
To wiecie co, mi się tego live'a nie chce robić, bo.